Witamy w SqArt Gallery, galerii sztuki nowoczesnej i designu. SqArt Gallery powstała w zrewitalizowanych budynkach dawnych zakładów odzieżowych Bytom. Bogaty w niezwykłą historię kompleks budynków otrzymał swoje nowe życie, a miejsce w nim znalazło dla siebie wiele prężnie rozwijających się, nowoczesnych firm. Jego unikatowość jednak polega na zupełnie czymś innym. Nie jest on bowiem budynkiem biznesowym, który użyczył swej przestrzeni sztuce, ale kompleksem architektonicznym, który sztuka wzięła we władanie. Sztuka współczesna, antyki i design rozgościły się tutaj nie tylko w przestrzeni galerii. Niezwykłe obiekty artystyczne znalazły swoje miejsce także w holach, korytarzach, zabytkowej klatce schodowej, a także w biurach. Wynajmowane powierzchnie biurowe, mieszkania i apartamenty cechuje nie tylko nowoczesność i funkcjonalność, ale nade wszystko estetyka podyktowana wszechobecną sztuką. Unikatowa Galeria Sztuki Współczesnej SqArt Gallery jest przestrzenią, w której sztukę można nie tylko kontemplować, ale także spotkać się z artystami, porozmawiać przy filiżance dobrej kawy, otrzymać porady, jak urządzić swoją przestrzeń tak, aby czuć się w niej estetycznie i dobrze. W bogatej ofercie galerii znajdują się dzieła takich twórców jak Jarosław Kweclich, Cyprian Nocoń, Bartosz Frączek, Czesław Nowakowski, Kornel Wilczek i wielu innych. Pomagamy naszym klientom dobrać do wnętrz obrazy o różnorodnej tematyce i technice. W ofercie galerii znajdują się także unikatowe rzeźby autorstwa Czesława Nowakowskiego wykonane z metalu, pasujące zarówno do wnętrz klasycznych, jak i nowoczesnych.
Z kolei miłośnicy fotografii artystycznej z pewnością wybiorą coś dla siebie spośród przepięknych, poruszających zdjęć Veronique Zafón. SqArt Gallery to także raj dla miłośników antyków i designu. Pieczołowicie ręcznie odrestaurowane meble staną się ozdobą każdego wyrafinowanego wnętrza. SqArt Gallery oferuje sprzedaż niezwykłych dzieł sztuki, mebli, designu, a także wynajem tychże dzieł do przestrzeni biznesowych. Zajmujemy się także wynajmem powierzchni galerii na różnego rodzaju eventy biznesowe i okolicznościowe. Zapukaj do naszych drzwi. Otworzymy dla Ciebie niezwykłą przestrzeń biznesu i estetyki. Czekamy na Ciebie codziennie w SqArt Gallery. Zapraszamy.